Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której, drodzy Państwo, chcemy przekazać kolejne bardzo dobre informacje dla powiatu tomaszowskiego, dla samorządu powiatowego. Otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg Samorządowych na poziomie miliona prawie 70 tysięcy złotych i to są pieniądze przeznaczone na remont drogi w gminie Ujazd. Mówimy tutaj o odcinku Ujazd-Janków. Drodzy Państwo, chciałbym bardzo serdecznie powitać na tej dzisiejszej konferencji panią poseł Annę Milczanowską. Witam bardzo serdecznie członka zarządu powiatu tomaszowskiego, panią Elżbietę Łojszczyk. Witam radną Rady Powiatu Tomaszowskiego, panią Martynę Wojciechowską. I witam równie gorąco dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych, panią Elżbietę Rudzką. Bardzo dziękuję pani poseł Annie Milczanowskiej za takie wspaniałe słowa tutaj pod naszym adresem. My oczywiście ze swojej strony będziemy robić wszystko, żeby tutaj na tą naszą ziemię tomaszowską jak najwięcej środków zewnętrznych płynęło i żebyśmy mogli cieszyć się jako mieszkańcy naszego powiatu z tego, że to bezpieczeństwo zarówno na drogach, jak i również w innych wymiarach po prostu jest na coraz wyższym poziomie. Proszę Państwa, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg Samorządowych to jest takie wyjątkowe narzędzie, które zostało zainicjowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, które dotyka wszystkich mieszkańców naszej Polski. My staramy się w sposób zrównoważony prowadzić te inwestycje tak, żeby dotykały nie tylko stolicę powiatu Tomaszów Mazowiecki, ale wszystkie gminy naszego powiatu i tak staramy się te inwestycje realizować, żeby one docierały do wszystkich mieszkańców, nawet najmniejszych miejscowości. I to nam się udaje, jak Państwo widzicie, przez te 4,5 roku rzeczywiście osiągać. Nie byłoby tak wydatnej i wspaniałej pomocy w różnych programach rządowych, gdyby tutaj nie pomoc i wstawiennictwo pani poseł Anny Milczanowskiej, za co chciałbym serdecznie podziękować. Oczywiście w sposób szczególny chcę podziękować marszałkowi seniorowi, panu Antoniemu Macierewiczowi. Dziękuję bardzo wojewodzie łódzkiemu, panu Karolowi Młynarczykowi i dziękuję wojewodzie, który wstępnie opiniował, a wcześniej jakby nam opiniował pozytywnie wszystkie te wnioski, które składaliśmy, czyli panu Tobiaszowi Bocheńskiemu. Drodzy Państwo, radosna chwila.
Uśmiech na twarzach nas wszystkich tutaj po raz kolejny się gości. Kolejne pieniądze płyną do powiatu tomaszowskiego na realizację jakże ważnych, istotnych inwestycji dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Także bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy wspierają nasze wnioski. Dziękuję tutaj zarządowi dróg powiatowych pod przewodnictwem pani dyrektor, wszystkim pracownikom, którzy te wnioski przygotowują i składają. Razem wspólnie możemy więcej i później ten efekt końcowy jest taką radością dla lokalnej społeczności, jest radością dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Także Państwu bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście zawsze z nami w tych wszystkich dobrych momentach. Chcecie przekazywać te radosne chwile mieszkańcom zarówno miasta Tomaszowa Mazowieckiego, jak i mieszkańcom wszystkich gmin powiatu tomaszowskiego. Także dziękujemy Wam za tą obecność i mamy nadzieję, że będziemy spotykać się w najbliższym czasie coraz częściej, ponieważ oczekujemy na decyzję w sprawie innych wniosków, które składaliśmy jako samorząd powiatowy. Dziękuję bardzo.